Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P dziewięćdziesiąt, mogliśmy dropnąć aż pięćset złotych z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo to uczciwa cena. Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jest specjalny odcinek z dziadziem. Dziadzio, możesz się tutaj przywitać.
Siema, siema. Siemanko wszystkim.
No, wbijcie na kanał do dziadzia, widzowie. Link macie oczywiście w opisie i przypiętym komentarzu. Dajcie łapkę, łapkę subika. Tam napiszcie jakiś komentarz u niego, to może coś tam wam sypniemy jakimś skinkiem. Zobaczymy. I słuchajcie, dzisiaj dziadzio decyduje o tym, co zrobimy z naszą całą kwotą, jaką mamy, czy, czy, czy wygramy, czy przegramy, no zaraz się przekonamy, dziadzio, no decyduj, decyduj, twój odcinek.
Dobra, może zaczniemy sobie tak od początku. Wejdź sobie w bitwę
O, już na bitwie, no.
i stwórz własną bitwę. No i tak, dodaj skrzynkę i masz dziesięć double downów,
<clears throat>
bo musimy zdradzić, jakie to są skrzyneczki, żeby widzowie wiedzieli, że to jest fajny proficik. Jednego knajfa,
O kurde, już od knajfów.
ale jednego. I to jest osiemset czterdzieści złotych i polec na trzech graczy.
Dobra, knajfa na koniec, tak?
Tak, no.
Widzowie, ta skrzynka, teraz te dziesięć skrzynek to jest jedna skrzynka, ile ona kosztuje? dwadzieścia coś złotych, nie?
dwadzieścia osiem złotych. No, dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem, a idzie trzy stówy z tego dropnąć i naprawdę duże szanse są. Tego co ja tu widzę.
No, to jest najśmieszniejsze, no. I no, miejmy nadzieję, że to właśnie będzie teraz moment tego, że pokażesz, jak to właśnie działa. I zobaczymy. Pierwsza skrzynka, no, to może być częsty drop, ale jeśli tutaj jest jeden, jeden, to jest jedna skrzynka, jeżeli na przykład robicie sobie takich za dziesięć, macie dwieście osiemdziesiąt złotych i macie dwa dobre dropy, dwa dobre dropy i wam się większość skrzynki zwraca.
Lipa, lipa.
Tutaj nie ma co się martwić.
Bez kitu, no tu już się tak naprawdę zwróciły te skrzynki chyba, nie?
Dobra. Tak, tak, no. I to jest to, że no, to jest Jerry ma naprawdę, naprawdę fajny drop i tutaj będzie ciężko tego dogonić.
O, pa jak dropią. O.
No i ale tutaj Jerry znowu. To jest właśnie to, że Jerry tutaj znowu, ale nadrabiamy sobie powoli.
A Jerry to jest taki bot, on zawsze wygrywa ze mną, nie? Tak tego bota?
Ej, ale ja też miałem taką sytuację, że Jerry zawsze ze mną wygrywa. Nie miałem jeszcze sytuacji, żebym wygrał z Jerrym.
No, ciężko jest.
No i patrzcie na to sam, bo teraz ten knife już nie ma sensu, bo tak naprawdę ten knife był na dobitkę. Ale patrzcie na to, ile oni z double downów mają pieniędzy. Z samych double downów oni mają naprawdę dużo pieniędzy. No i ten, ten nóż nawet nas nie ratuje.
Ale blisko. Ale patrz.
No naprawdę blisko. I z bitwy za osiemset czterdzieści złotych macie dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt.
To jest naprawdę, moim zdaniem, jeżeli za taką sumę macie tyle, no to to jest... I mogło być lepiej oczywiście, to jest wiadomo, że mogło być lepiej, ale moim zdaniem to jest kocur. No tak, sprzedaj sobie to.
No, sprzedane.
I weźmy sobie w jakieś te bitewki jakieś... E, może coś jest ciekawego? Może sprawdzić, czy coś jest ciekawego.
Nie no, nie ma nic.
Nie ma nic ciekawego, dobra. To stwórzmy sobie tak, e, trzy razy premium.
Może jakoś grubiej polecimy. Znaczy ty polecisz. Mamy siedem ka ponad.
Wydaje mi się, że jeszcze jedną taką pałkę, bo widziałem, co było przed odcinkiem. Idź se w dół.
Chciało cię trochę.
Nie ma żadnej droższej. Idź se lekko w dół. I daj black ten, tego, tego, pirata.
No.
Pirata miałeś na górze.
Mm, gdzie ty go masz?
Nad Evronem, jeszcze wyżej. On kosztuje coś pięćset ileś.
A ten. No.
pięćset dwadzieścia, tak. I dodaj jeszcze jednego. Możesz dodać jeszcze jednego, no. I również na czterech. I albo... No, dobra, dobra.
Ty ma trzech?
<laughs> Dobra, no może być na trzech.
No dobra.
I na czterech.
No to grubo lecimy już. Dwa kafle bitwa.
No miejmy nadzieję, że tutaj... No, ja ostatnio miałem sytuację, że właśnie biłem się w premiumach i kolesiowi trafił hole.
A te premium to jest...
I no...
To jest skrzynka, która albo może dać dużo, albo nie dać, nie? To jest niewiadoma, nie? To trzeba mieć szczęście.
No. To jest jedna wielka niewiadoma i tutaj nie jest źle.
O.
Nie jest źle, bo my mamy te sto dwadzieścia złotych jeszcze. Drugi do drop jest tragedia, S S G.
Dobra, ale jeszcze mamy te droższe skrzynki. Które... Oj.
No ale to i tak mogą one odrobić.
O, no i widzisz.
No i właśnie. Bajonecik. tysiąc dwieście złotych.
Szkoda, że słaby stan.
No dobra.
Oj, oj, oj.
Rękawiczki, kostka, no jest lekka lipa. No i ostatnia skrzynka.
Oj, przegraliśmy.
Rękawiczki dla nas, ale przegraliśmy chyba. No ewidentnie przegraliśmy.
Ale, gru... ale bitwa gruba.
Strasznie wygrał. No bitwa gruba jest.
osiem ka, hopie.
osiem trzysta. No prawie dziewięć.
Mm.
Mm. No co? Można stworzyć jakiegoś grubasa, co nie?
Jakaś gruba bitwa. No dobra, mamy pięć siedemset.
pięć siedemset, no to można tak. Idź, masz tego, masz tą świnię taką mala jedną.
Mm, no.
Yy, I tego kosmonautę. Yy, I możesz dodać jeszcze... Chcemy iść za Alina, czy nie chcemy iść za Alina?
Twój odcinek, ty decydujesz.
Dobra, no to idźmy Desert Hydra.
Aha, gdzie jest ta hydra?
Po lewej masz. Po lewej koło, no tak. Yy, Rapa Nui.
E, dajmy nóż na podbicie, bo tam jest fajny dropik i może być fajne podbicie. Mamy jeszcze... Dobra, te tysiąc, tysiąc sześćset zostawmy.
Br. Dobra.
I zróbmy to na trzech.
Na trzech, to już mniej ryzykownie. No widzowie, chyba wyjdę z torbami dzisiaj, nie? Tymi.
<laughs> No widzę, że idziesz moją pasą, to widzę, że idziesz moją pasą, tylko że ja nie tworzyłem akurat swoich skrzyneczek.
Tymi torbami. Mm. O nie, Jerry i Crusher, dwa najgorsze boty.
Jerry. No, ale no liczmy na sześć, liczmy na to, że akurat się coś uda. Pierwsza skrzyneczka. No nie jest, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Druga skrzyneczka, no oby coś tutaj dropiło.
Oj, oj, oj.
No jak na razie nie ma, nie jest za ciekawie. Mój auk za tysiąc czterysta, tysiąc trzysta.
Oj. Ja w ogóle na to zawsze gadałem Alibaba, nie?
No i ten Rapanui. Nie, no Rapanui nie dał nic prawie. No i ten Knife, no nie odda Knife, Knife nie odda.
Ale gówno bitwa. Szczerze, to to się nawet nie zwraca nikomu chyba nawet.
No nie.
Dobra, może się zwraca jednak. No cóż, bywa i tak.
To już lepsza była ta za dwa koła, stary.
Na koniec jeszcze skrzynka diamentowa za X-Peak. Może tu nam coś sypnie. No niestety. Najgorszy drop. No widzowie, no cóż, no dziadzio mnie dzisiaj okradł w tym odcinku.
Niestety, niestety się nie udało.
Jak będzie tutaj pięćdziesiąt łapek w górę, to w następnym odcinku go okradniemy. Tak możemy się dogadać.
Dobra, no możemy tak się dogadać. pięćdziesiąt łapek w górę, w górę i następnym razem ty okradasz mnie.
No i widzowie, wbijajcie do niego na kanał, link macie, słuchajcie, w opisie, tak jak mówiłem.
No.
Oczywiście dajcie mu tam łapeczkę, subika, komentarzyk. Nie wiem, chcesz, chcesz coś jeszcze powiedzieć, dziadzio?
Ale skrzynkę mi dał dużo. Nie no, pamiętajcie, jutro się kończy konkurs, znaczy w sumie nie, nie wiem kiedy dodasz odcinek, ale na naszym disk-, na moim Discordzie jest wiele konkursów i na twoim również, więc zapraszamy na Discordy, co nie?
No, więc widzowie, to tyle. O, skrzynka ToMass jeszcze na koniec fajnie sypła.
Ale no fajnie sypnęła.
To tyle, ja się z wami żegnam. Kończymy ten odcinek, materiał piękny. Może jednak nie piękny, bo idę się wypłakać teraz do mamusi, bo przegrałem. Z ciebie, stary, osiem tysięcy, siedem.
Nie, przepraszam. Chyba nie zasnę tej nocy.
No niestety. No nie. No dobra, siemanko widzowie, trzymajcie się do następnego. Elo.